Witam wszystkich fanów Hobbita. Mam coś dla was, a konkretnie to mocka, a jeszcze konkretniej to Gandalfa przepołowającego skałę. To co, zainteresowani? W takim razie życzę miłego oglądania. Scena, którą przedstawia moc, miała miejsce w pierwszej części filmowego Hobbita, swoją drogą to mojej ulubionej. Jeśli nie pamiętacie, to chodziło tam mniej więcej o to, że były trolle i Gandalf i ten Gandalf wszedł na skałę i ją przepołowił, żeby światło porannego słońca wiosennego, w sumie to nie wiem czy wiosennego, zamieniło trolle w kamień. I właśnie to widzicie na załączonym obrazku, przepraszam, filmie, to nie obrazek. Co prawda nie zbudowałem trolli, bo nie dałbym rady tego zrobić z moimi klockami, <laughs> z moimi pewnie też nie, ale czy was to w ogóle obchodzi? Nie. Albo przynajmniej tak myślę. Obchodzi was to? Podstawkę moca wykonałem w klasycznym freeformie, ze wszystkich krawędzi pozbyłem się studów. Kiedyś tak robiłem zawsze, teraz zostawiłbym kilka tych studów, bo w sumie są fajne. Jeśli chodzi o powierzchnię ziemi, to jest pokryta w całości liśćmi, albo była, bo w sumie ten moc istnieje tylko we wspomnieniach już z pół roku. Liście jakoś radzą sobie z zasłonięciem trzymaków, które mocują skały do powierzchni. Na te skały są dwie, obie zbudowane tą samą techniką. Myślę, że pokażę wam to na kolejnym odcinku specjalnym, bo strasznie prosicie o te skały i kamienie, jakby były nie wiadomo czym. No w sumie są nie wiadomo czym. Ja tam lubię skały, czasami ładnie wyglądają. Według mnie ta dwójka wygląda całkiem zgrabnie, sandgrinowe elementy pełnią funkcję porostów, mi się podobają, nie wiem czy wam. Na skale po prawej stoi Gandalf. Gandalf jest super. Lubicie Gandalfa? Przed skałą, albo raczej skałami rosną sobie drzewa, konkretnie to dwa drzewa. To po lewej jest moją pierwszą próbą zrobienia drzewka kiełbasianego, <laughs> dla niewtajemniczonych karta w prawym górnym rogu. Jednak to drzewko kiełbasiane różni się w budowie od tych, które buduję teraz. Jest grubsze, ponieważ elementy kiełbasek otoczone są płytkami jeden na cztery. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, o te takie płytki, te, te tutaj. Drzewo po prawej w zasadzie jest zrobione tylko z takich płytek, ale mi się podoba, a to chyba najważniejsze. Wy też możecie dać znać, czy ta mała budowla się wam spodobała, tak jak mi. Zostawcie subika, łapacza w górę i tak właściwie to ósmego kwietnia będą drugie urodziny kanału. Pierwsze zaniedbałem, to na drugie postaram się coś wykombinować. Więcej informacji będzie wkrótce, wrzucę jakiś materiał, nie wiem kiedy. Cześć!